Europe Direct Słupsk to centrum informacyjne Komisji Europejskiej prowadzone przez Centrum Inicjatyw Obywatelskich w Słupsku. Jego celem jest rzetelne informowanie o działaniach, politykach i programach Unii Europejskiej oraz promocja projektów finansowanych z unijnych dotacji. Specjalistki Europe Direct Słupsk są dostępne w siedzibie Centrum Inicjatyw Obywatelskich w Słupsku przy ulicy Sienkiewicza 19 oraz dodatkowo w każdy czwartek w godzinach od 15 do 18 w Słupskim Centrum Organizacji Pozarządowych i Ekonomii Społecznej przy ulicy Niedziałkowskiego 6.
W ramach swoich zajęć prowadzimy również lekcje europejskie dla młodzieży. Zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej, mediów społecznościowych i do kontaktu w naszej siedzibie przy ulicy Sienkiewicza 19.
Rozmowy o przyszłości Europy to cykl programów realizowany w partnerstwie z Telewizją Słupsk oraz sześcioma samorządami: miastem Słupsk, powiatem słupskim, miastem Ustka oraz gminami Słupsk, Kępice i Damnica. W każdym odcinku przybliżamy Europę obywatelom poprzez pryzmat lokalnych korzyści z naszego członkostwa we wspólnocie. W rozmowach o przyszłości Europy bierze udział także młodzież z V Liceum Ogólnokształcącego imienia Zbigniewa Herberta w Słupsku z klasy o profilu europejskim. Zagroda Inicjatyw Twórczych. Ten projekt niewątpliwie jest artystycznym sercem Swołowa, stolicy historycznej krainy w kratę. Pomysł zrodził się z marzeń o miejscu, w którym można by ukazać wyjątkowość Swołowa oraz bogactwo kultury pomorskiej. Gmina Słupsk stała się właścicielem starej, zrujnowanej zagrody i przez lata pieczołowicie ją remontowała, wykorzystując tradycyjne metody ciesielskie i stolarskie oraz naturalne materiały.
Zrewitalizowana zagroda numer 5 z XIX wieku to główne zadanie projektu pod nazwą Wzmocnienie potencjału pomorskiej krainy w kratę poprzez rewitalizację zabytkowych budynków szkieletowych wraz z restauracją organów kościelnych we wsi Swołowo na potrzeby mieszkańców Pomorza i innych regionów Polski. W ramach ósmej osi priorytetowej Ochrona dziedzictwa kulturowego i rozwój zasobów kultury Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2021, którego liderem jest gmina Słupsk. Dzięki przedsięwzięciu powstała nowoczesna przestrzeń przeznaczona do realizacji partnerskich działań i projektów artystycznych na płaszczyźnie lokalnej i międzynarodowej.
Większość zagród, które są w Swołowie, wymagają pewnej rewitalizacji i też dzięki temu, że gmina Słupsk wraz z funduszami właśnie europejskimi postarali się, aby ta zagroda, w której obecnie się znajdujemy, została poddana takiemu procesowi rewitalizacji, dzięki czemu wygląda ona tak jak dzisiaj. Czyli te stare elementy, które można było zachować, zostały zachowane, ale też zostało to unowocześnione i dostosowane do dzisiejszych standardów.
No właśnie, to dokładnie, co zostało zrewitalizowane, co się tutaj znajduje?
W ramach projektu kilka elementów ze Swołowa zostało odnowionych. Zagroda jest największym z nich, więc najbardziej też spektakularnym. Ta sala, w której się obecnie znajdujemy, oprócz samego takiego celu, który posiada, czyli wystawienniczego, jest też miejscem do spotkań właśnie z mieszkańcami, jak i z turystami, więc tych celów jest bardzo wiele, natomiast w samym projekcie zostały również poddane rewitalizacji organy w kościele w Swołowie, jak i przygotowane wystawy dla Muzeum Kultury Ludowej Pomorza. Także ten projekt jest bardzo duży, wieloetapowy. Od 2017 roku prace stale trwały, żeby nadać temu charakter taki, jaki jest dzisiaj. Stąd ta przyjemność, żeby Panią też tutaj gościć i móc pokazać wszystkim, jak to wygląda dzisiaj.
Ja już wypiłam tutaj pyszną kawę, bo tu działa kawiarnia, prawda? Tu można skorzystać i z pysznego ciasta.
Tak. Posiadamy oprócz takiego celu kulturalnego, czyli miejsca do wystaw, do wielu wydarzeń kulturalnych, o których zresztą też porozmawiamy, to mamy bardzo przyziemne też funkcje tego obiektu, żeby on mógł w pełni być niezależny i funkcjonować. Właśnie to jest ta kawiarnia, o której mówiłyśmy.
W której można skosztować pysznych ciast, ale też mamy bazę noclegową, o której warto pamiętać.
Mhm.
Są to ponad 32 miejsca, łącznie z również w ramach projektu odnowioną starą świetlicą, w której mamy 2 apartamenty na 8 osób, ale też sala, która została stworzona na terenie stodoły, jest miejscem do wielu imprez po prostu też komercyjnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc mamy wesela, komunie, jak i różne też wynajmy po prostu dla mieszkańców.
Czyli co, w ogóle można przyjechać, można tutaj sobie wynająć fajny apartament albo pokój, spędzić w sielskiej atmosferze właśnie ten jesienny czas, ale też na przykład zorganizować imprezę i wesele. Było już tutaj wesele, czy dopiero coś planujecie?
Akurat mamy tą przyjemność w przyszłym tygodniu, a w sumie już w ten weekend gościć Państwa młodych, którzy będą organizowali wesele, więc dla nas to też jest taka nowa droga, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, że ludzie też ten najważniejszy dzień w swoim życiu chcą właśnie spędzać u nas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że ta sielskość, o której rozmawiałyśmy, czyli też ta aura i ta natura, jest po prostu cudownym miejscem, nie narzucającym się do tego, żeby takie wydarzenia móc zorganizować.
Zostawmy te tak zwane przyziemne sprawy, czyli jedzenie i zabawę, i powiedzmy o tych sprawach wyższego rzędu, czyli o kulturze. No właśnie, bo za nami sezon i na pewno się tutaj w tym miejscu, w zagrodzie numer 5, dużo działo.
Sezon rzeczywiście był bardzo duży. Mogę nawet powiedzieć, że wypchany ilością imprez.
Mhm.
Tak naprawdę od maja, czyli od zlotu wozów strażackich, rozpoczęliśmy na pełnych obrotach ten sezon kulturalny. Mam nadzieję, że wielu z mieszkańców Swołowa, jak i ze Słupska mieli okazję skorzystać z naszej oferty. Były to zarówno koncerty, jak i też wystawy wszelkiego rodzaju. Były też inne wydarzenia, może troszkę bardziej takie, w którym się odbywały w mniejszym gronie, czyli plenery malarskie. No naprawdę oferta była bardzo bogata. Sezon zakończyliśmy właśnie latającym spichlerzem sztuki, ale przed nami oczywiście również gęsina w listopadzie, jak i mniejsze wydarzenia, czyli takie wydarzenia, które już są kierowane do konkretnej grupy odbiorców, jak na przykład jogowy weekend, który się odbędzie pod koniec października.
No właśnie, ale wróćmy jeszcze do tego sezonu, bo były to też różnego rodzaju koncerty. Ja tak obserwowałam na Facebooku te wszystkie zdjęcia, te wszystkie udostępnienia, ten zachwyt, który od tych ludzi, którzy właśnie udostępniali te zdjęcia, płynął. Co to były za koncerty?
Koncerty odbywały się w ramach Lato na Łące, czyli takiego hasłowego wydarzenia, które wchodziły trzy koncerty. Pierwszy z nich była Melo Koteluk akustycznie, właśnie akustycznie ze względu na tą naturę, w której mieliśmy okazję zorganizować to wydarzenie. Kolejny koncert Fiszemady Tworzywo i zakończyliśmy sezon koncertowy Sebastianem Riedlem akustycznie, który grał wraz z Bartkiem Miarką.
Odrestaurowana zagroda składa się z chaty, czyli domu mieszkalnego, z pracowniami artystycznymi, z pokojami gościnnymi, stodoły, w której mieści się Centrum Aktywności Lokalnej wraz ze strefą chill-out oraz budynku bramnego, w którym siedzibę ma klubokawiarnia ze sklepem oraz lokalna ochotnicza straż pożarna.
Jest ona również częścią tego projektu, o którym wspomniałam, natomiast ona oprócz takiego swojego podstawowego celu, czyli pomocy mieszkańcom, no jak to każda remiza, najważniejszym elementem jest wóz, który został zakupiony również w minionym roku i jest to nowy wóz w pełni sprawny. To taka ochotnicza straż pożarna niejako jest miejscem spotkań dla mieszkańców, więc to jest też taka oddolna inicjatywa mieszkańców i na ich prośbę ta remiza tutaj powstała. No tym bardziej nie wiem, czy w Polsce jest druga remiza, która się znajduje w XVIII-wiecznej zagrodzie.
Chyba nie.
Niezwykłe, przepiękne też miejsce, przeszklone. Możemy zobaczyć ten wóz. Nie jest on zamknięty na cztery spusty, ale właśnie to przeszklenie daje takie poczucie lekkości dla tego budynku, więc no zdecydowanie bardzo, bardzo interesujący element zagrody.
Czyli jest to takie miejsce, które ma wymiar społeczny, czyli powstało tak naprawdę z myślą o mieszkańcach, o turystach. Tu się dużo po prostu dzieje dla ludzi.
Zdecydowanie, tym bardziej, że mieszkańcy mają na co dzień Muzeum Kultury Ludowej, więc ta oferta turystyczna była przygotowana niejako, tylko w innym wymiarze, w wymiarze bardziej historycznym, o tym, żeby właśnie ci turyści mogli zdobyć informacje, jak Swołowo kiedyś wyglądało, z jakimi też problemami się borykało.
Natomiast mieszkańcy potrzebowali takiego miejsca, gdzie mogliby ze sobą spędzić czas. I z tym ratunkiem przyszło po prostu Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna Gminy Słupsk, która postanowiła tutaj zainwestować swój czas i też pewnego rodzaju takie poczucie estetyki, żeby to miejsce było w pełni użytkowe, ale żeby te koncerty też dobrze pasowały tutaj.
Mhm.
Więc takie miejsce kulturalne dobrze się komponuje z muzeum, które przecież od wielu lat pełni swoją funkcję nieprzerwanie.
Nie ma przypadkowości. Wszystko jest przemyślane, stworzone do tego miejsca i dla tej społeczności.
Tak, tak.
No właśnie, no to cóż, tylko tutaj przyjeżdżać, tylko oglądać, zwiedzać, a nawet spędzić tutaj przepiękny wieczór i noc, bo jest gdzie się zatrzymać.
Najbliższym wydarzeniem, które będziemy organizowali, to jest właśnie ten jogowy weekend, na który zapraszamy wszystkie osoby zainteresowane.
Mhm. A dokładnie kiedy?
Dokładnie to jest ostatni weekend października, więc może tak będzie najłatwiej nam zapamiętać.
Mhm. Mhm.
Natomiast stale tą ofertę uzupełniamy na naszej stronie internetowej zagrodaswolowo.pl czy na naszym Facebooku, więc tam wszystkich chętnych odsyłam, bo tak naprawdę czasami mamy taki na początku tygodnia pomysł, że warto coś zrobić.
Mhm. Mhm.
Przyjeżdżają też do nas, bardzo dużo artystów do nas kieruje swoje zapytania, czy mogliby z czymś wystąpić, a może chcielibyśmy z nimi wejść w współpracę, więc ta oddolna potrzeba tworzenia tych wydarzeń również do nas wraca.
Mhm.
Stąd proszę sprawdzać tą stronę internetową, bo tam rzeczywiście na bieżąco dodajemy informacje.
Mhm.
Swołowo to miejscowość ukochana przez turystów, zwłaszcza w okresie wiosennym i letnim. Natomiast jesienią Swołowo pomału szykuje się do zimowego snu, ale wciąż wzbudza zainteresowanie mieszkańców regionu słupskiego, którzy chętnie spędzają tu na przykład weekendy.